Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat fałszywych wyobrażeń. Zapraszam. Więc, kochani, oczywiście na początku zapraszam Was na grupę na Discorda, jeszcze na Facebooka, bo jeszcze na Facebooku jest grupa, ale ona tam za długo już nie będzie. Jeżeli jest Wam w tej majówce ciężko, bo rozumiem, że to nie jest łatwy okres dla trzeźwiejących, zwłaszcza na początku drogi, zapraszam Was bardzo mocno na grupę, wbijajcie, działajmy sobie, bo warto, warto żyć, warto nie pić. Kochani, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat fałszywych wyobrażeń. Lecimy dalej z książki yy, Sztuka życia według stoika i tutaj sobie śmigamy coś takiego. Taki fragment czytam. Tutaj, yy, jeżeli chodzi o fałszywe wyobrażenia, yy, autor pisze o romansie i ja to odniosę do innych yy, tematów za chwilę. Co więc w tym wypadku znaczy zdjąć maskę? Znaczy to uniknąć naiwnego i jednostronnego rozumienia przygody miłosnej jako czegoś wyłącznie i niepodważalnie pozytywnego. Znaczy to zobaczyć tę kwestię w całej złożoności. Pamiętać, że romans to nie tylko szybsze bicie serca i spotkania w hotelach, lecz również uczuciowy chaos, łzy, złamane serca, a czasami nawet złamane życie. Unikać fałszywych wyobrażeń to pamiętać, że nic nie jest płaskie, jednowymiarowe i jednoznaczne. Nigdy nie zapominać o drugiej stronie medalu. Pamiętać, że nic nie jest ani tak dobre, ani tak złe, jak na pierwszy rzut oka się wydaje. I to jest, moi drodzy, genialna, genialna rzecz. Cokolwiek byś nie chciał, pamiętaj o dwóch stronach medalu. Zawsze. Bo teraz tak. Hmm. Załóżmy, no tutaj kwestia romansu. Pociągnijmy ten temat. Jeżeli w domu z jakiegoś powodu się nie układa i z jakiegoś powodu pomyślałeś, że w romansie będzie ci lepiej i sobie myślisz, że ta osoba, ta nowa, pierwsza rzecz, o której trzeba pamiętać, że chemia w mózgu, która się tworzy, jak się w kimś zakochamy, to nam robi sieczkę z umysłu, więc tam nie ma mowy o racjonalnym myśleniu i tu cię nie będę przekonywał, ale pamiętaj, że wszystko ma dwie strony, bo ta nowa osoba to nie tylko, wiesz, nowe spojrzenia, to nie tylko to, że będziesz się czuł bardziej dowartościowany, że wiesz, ta właśnie ładna, piękna osoba właśnie na tobie zwróciła uwagę, na ciebie zwróciła uwagę. To nie tylko to, że gdzieś właśnie, tak jak on tu pisze, w hotelach się spotkacie czy coś, to wszystko wiadomo, to pewnie i ładne. Natomiast to jest jedna strona medalu. Druga strona medalu to jest, wiesz, cierpienie. To jest, wiesz, odwracanie głowy, to jest stres, wiesz, kiedy ci przyjdzie es em es na telefon i się zastanawiasz, kto napisał, nie? Ukrywania się z komórką po kiblach, żeby odpisać czy coś. I inny cały ten badziew, który ciągnie za sobą romans. I wiesz, jeżeli tak na to spojrzysz, I jeszcze pójdziesz dalej, że to za chwilę mogą być rozpieprzone, wiecie, ro- rodziny, nie? To mogą być konsekwencje na całe życie dla dzieci waszych. No to hej, czy to jest, wiesz, czy to jest cena, którą warto zapłacić za te y, kilka może tam wspaniałych miesięcy, nie? Jeżeli na przykład, dajmy na to, chcesz zmienić robotę. Yy, praca, w której jesteś, powiedzmy, dużo nie zarobisz, nie jest źle, ma dużo innych plusów, nie? I na przykład chcesz własną działalność. Tak jak ja teraz jestem na własnej działalności od jakiegoś czasu już, no już dość długo, to myślisz sobie, ale będzie super, nie? Bo będę kasę zarabiał i będę chodził do roboty, kiedy chcę, nie? Trochę w tym prawdy, ale tylko trochę, yy, bo wiesz, za tym idą inne rzeczy. Urzędy, konsekwencje, odpowiedzialność, nie? Za to, co robisz, niekiedy za błędy urzędników odpowiedzialność, dużo innego badziewia syfu. Czy jeżeli, nie wiem, chcesz zmienić robotę, bo gdzieś indziej pójść, bierzesz pod uwagę kilka różnych rzeczy, żeby nie, nie działać zbyt emocjonalnie, nie? Czyli znowu twardo, racjonalnie wymieniasz. Ja praca, z której się ostatnio zwalniałem, ja tam zarabiałem tak w miarę dobrze, jak na, na miasto, w którym mieszkam, ale to nie były jakieś, wiesz, super cuda. Yy, ale tam było dużo innych plusów, nie? Spokój w robocie, bardzo elastyczne godziny pracy, szef, który nie był, wiesz, jakimś psycholem, co się przypierdzielał, nie? Non stop o mnie. Miałem sporo wolnego czasu, gdzie mogłem na przykład sobie w robocie podcast yy, yy, posłuchać, albo nawet, nie wiem, na studia się uczyłem w pracy też dużo. Wiesz, no teraz to już mogę o tym mówić, szef raczej nie ogląda moich filmów, były. No ale wiesz, o co chodzi. Wszystko ma plusy i minusy, nie? Jeżeli chcesz, nie wiem, kupić sobie, załóżmy, jakiś sprzęcior, to będziesz sobie w głowie wyobrażał, ja tak mam, nie? Jako były audiofil, to po prostu to jest masakra, jak to się można nakręcić z jakimiś sprzętami i, i w ogóle, i w ogóle. I sobie wyobrażasz, jak to będzie wspaniale, kiedy to będę miał. No okej, tylko zastanów się, czy nie miało tak być za każdym razem i znowu coś osiągnąłeś, a jest tak jak było, dalej ta pustka w środku, wiesz, nie? A wiesz, kurde, no na przykład kasa zostanie do oddania, jeżeli wziąłeś coś, załóżmy, na raty, albo mógłbyś te pieniądze przeznaczyć na przykład, nie wiem, no hej, a może się zapakować i gdzieś na wakacje pojechać. Różne są rzeczy. Kochani, chodzi tylko i o to, ja nie mówię, że jakiś kierunek jest dobry, jakiś jest zły. Stoicyzm, on z punktu moralnego nie ocenia, czy coś jest dobre, czy coś jest złe. Stoicyzm zakłada, i ja też tak uważam, że jeżeli my tak naprawdę na zimno, bez emocji spojrzymy w stu procentach racjonalnie na różne sprawy, to nagle się okaże, że ta moralność, ona nawet nie jest o tyle potrzebna, bo z logiki wynika, że hej, nie warto pewnych rzeczy robić, a inne na przykład, mimo pewnych konsekwencji na początku, warto pociągnąć, nie? No bo na przykład, no, Będziesz ciężko pracował, to konsekwencją będzie to, że wiesz, nie będziesz miał teraz czasu, trochę zdrowie siądzie czy coś. Ale na przykład może być konsekwencją pozytywną wyjście z długów, nie? No a z drugiej strony możesz też intensywnie pracować na chciaki i przydasie, które są teraz według Ciebie niezbędne, a za chwilę będą leżały na strychu w innych niezbędnych rzeczach, które kiedyś chciałeś i na to stracić masę czasu, nie? Zawsze starajmy się patrzeć na dwie strony medalu w stu procentach racjonalnie, bo to strasznie ułatwia życie i ułatwia w ogóle podejmowanie decyzji. Dajcie znać w komentarzach, jak to jest u Was, czy staracie się tak racjonalnie patrzeć na plusy i minusy wszystkiego, a najlepiej na kartce rozpisywać. I po raz kolejny zapraszam na grupę wsparcia na Discorda i do zobaczenia jutro w Klinie. Cześć!